Jak pan zarabia na życie? Zbieram złom, nie widzisz, kurwa?
Zbieram złom, widzisz, kurwa?
Kurwa, gotówka.
Oj! Ała! Ała!
Ale żeście, kurwa.
On się kurwa zajebał mi.
Kurwa, jaka wielka kostka droga, ale ciężka w chuj. Co? Mhm. Co to kurwa za gnom?
Oj, <laughs> podniósł go. Jeszcze!
<laughs> Kurwa, ty! Spierdalamy stąd!
Dzień dobry, witam serdecznie.
O, to jest sklep.
Gdzie piwo?
Ej, nie masz psychi, żeby tam stać, jak to spadnie. Uciekaj.
Co się kurwa stało?
Rozjechał mnie wózkiem. Zamykaj.
What the co jest?
O, on to ma na mordzie!
What the fuck?
Ale jak dźwięk... <laughs> Ale mu dźwięk ci zmieniło, stary.
Ej, kurwa, co jest?
Użył. O, go.
Ej, kurwa, spierdalamy! Dobra, on i tak chyba tego nie widzi.
To jest ten łeb.
No ładnie.
No i super. Kurwa mać. No i co? Co ja mam zrobić? Ten cymbał tu stoi, kurwa. Czego się cieszysz?
Ja. <laughs> Co za kurwa człowiek. Yeah. Nie wiecie.
O kurwa.
O co chodzi?
Co to kurwa? O jak chuj! Ty, tutaj jest, dobra. Pozbierajmy tutaj jeszcze te pierdoły stąd.
Tu, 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 tu. Brawo.
Kurwa. Kubecek? Ile on?
2000.
To jeszcze nie starczy. O, drugi.
Brawo.
Kurwa, no ja nie wiem, co jest. Kajtek spierdalamy, Kajtek spierdalamy. Kajtek. Kurwa!
Ja pierdolę.
Czy ty wybuchłeś?
Kurwa mać, jak ja szczałem, jak ty rozjebywałeś te przedmioty, ty.
No człowieku, ja nie wiem, co się dzieje, kurwa, nie?
<laughs> Złapał, już dawno by wyszli. Chłopie, byle 15 doniósł, nie? Oj chuj. O go jebnie, po co jest?
O kurwa. Ja pierdolę, nie wierzę. Wyjebie go to i on to się rozbije. Pa.
Panie znajdzie!
Jest, Kajtek, Kajtek, spójrz.
Nie! Leży, ty kurwa! O jest, ma!
Dobra, widzi, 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 dobra.
<laughs> Jaka walka, ty!
Ale gdzie on idzie, kurwa?
Nie tutaj! Nie, nie, nie! Idzie, idzie, idzie.
Jest tu.
Sam się pierdolnij tym młotkiem. Niech mi się stamina zregeneruje.
<laughs> O kurwa.
Co wy mi robicie? Co ty mi tu, kurwa?
Pa.
Co? <laughs> Z bańki mi zajebał, a ten jak nie może wstać, kurwa, nóżkami rusza.
Nie ma tutaj nic? Co to za wybuch?
Nie.
<laughs> Jakaś kaczka tu biega, kurwa. What the Co jest? Człowieku!
Dotknij tego. Dotknij tej flaszki.
Czy ty to rozjebałeś?
Jak? <gasps> Odejdź! Kurwa. Ale odjebałem.
Kajtek żyje? Żyje, żyje.
Nie.
Dobra, co to jest? Chłopie, to cię wypierdoli.
Łap, złapiesz?
Kurwa, ty tam?
<laughs> Skakuj do wazonu, chłopie.
Dzięki. Dzięki, stary, to było...
O kurwa. Ale Ja pierdolę. Kurwa.
Ile to?
Cztery koła.
O, spoko.
Nie zbij tego tylko.
Trzeba znaleźć ekstra.
Tu jest.
Oła!
Czy on umarł? Nie, dobra.
Nie wiem.
Jestem. Kaczka biegnie, kaczka za tobą biegnie.
Wrzuciłem. Kurwa, wrzuciłem. Wrzucaj, kurwa. Ja pierdolę.
Kaczkę zajebało.
Bez kitu. Pa co jest?
Ty! Zajebiście.
Ja pierdolę.